Witajcie, witajcie. Tylko królowie do wróci. Niestety, panowie na małą dróżkę. Drodzy Państwo, prosimy chwilę, żeby Państwo pozostali jeszcze na placu kościelnym, zanim tutaj królowie przejadą, żeby nie było chaosu, za nimi dopiero formujemy orszak. Także proszę chwileczkę poczekać jeszcze na placu kościelnym i powoli zaraz ruszymy. Sądzę, że jeszcze pan organista musi się tutaj wdrapać na samochód z orkiestrą, bo bez niego nie możemy zacząć oczywiście. Mili Państwo, orkiestra będzie przygrywać, my razem wspólnie będziemy śpiewać z nimi. Trzej królowie zmierzają do naszej betlejemskiej szopki na radomyskim rynku. Bardzo proszę orkiestrę, żeby już zaintonowała pierwszą kolendę. I powolutku, panie Olku, możemy ruszać. Proszę jechać, panie Olku. I powolutku, drodzy Państwo, za naszą grupą wsparcia z Partyni możemy formować Orszak Trzech Króli w Radomyślu Wielkim. W 2025 roku spotykamy się po raz drugi i zmierzamy wszyscy do naszej betlejemskiej szopki na naszym wspaniałym rynku.